Arkadiusz Żabka melduje się na posterunku. Wielki Piątek w studio Radia dziewięćdziesiąt. Ksiądz Marek Bernacki, proboszcz parafii świętego Antoniego. Witamy.
Witam wszystkich.
Ta rozmowa także będzie śledzona przez naszych internautów, którzy pewnie zastanawiają się, czy będą to białe święta. Patrząc na to, co za oknem.
Patrząc na poranną pogodę, mamy podstawy powiedzieć, że tak, śnieżek pruszy, więc białe, chociaż chyba tych białych nie chcemy.
Nie chcemy, bo te białe są, czy powinny być w grudniu, kiedy mamy Boże Narodzenie. I tu pytanie o wyższości świąt wielkanocnych nad Bożym Narodzeniem.
Zawsze wielkanocne wyższe, przynajmniej treściowo. Treściowo, bo to, co przeżywamy, o czym rozprawiamy w czasie Świąt Wielkiej Nocy, jest najważniejsze w naszej wierze. Natomiast owszem, Boże Narodzenie wyższe, gdy chodzi o przeżycia, o otoczkę zewnętrzną, o dekoracje, tak. Ale dla nas najważniejsza jest treść.
Ja przypominam sobie święta Bożego Narodzenia, kiedy proboszcz parafii świętego Józefa Robotnika wytknął miastu Rybnik to, że pojawiły się na billboardach miejskich w kubeczkach kawy takie słodycze, bałwanki z cukru i mówi, no to nie są symbole świąt.
No myślę, że teraz mamy troszkę podobnie. Teraz mamy jajeczka. Jajeczka się pojawiają na rynku, na placach, na, na drzewkach porozwieszane, zajączki gdzieś tam biegają nawet niedaleko bazyliki. Yy, mamy, natomiast nie ma baranka, nie ma Pana Jezusa zmartwychwstałego. No ciekawe, prawda?
Ale księdzu przeszkadza ten zajączek?
Nie, absolutnie. To jest piękne. To jest piękne, to jest cudowne. Miasto na tym na pewno jakoś zyskuje na taką szatę, jak ma graficzną i nie tylko, ale no nie możemy jednak zapominać o tym, co jest istotą, bo to jest tylko rzeczą wtórną. Istota jest inna.
Jaka jest istota?
Istotą jest Jezus Chrystus. Nie bójmy się tego słowa i tego określenia. Jezus Chrystus, który umiera, oddaje życie, ale który nade wszystko zmartwychwstaje. Gdyby nie było Chrystusa, Jego męki, zmartwychwstania, nie ma świąt Wielkiej Nocy. Nie ma zajączka, baranka i jajuszka.
Czy my o tym pamiętamy?
Eee, trudne pytanie, trudno mi jakby mówić za wszystkich, ale myślę, że tak. Myślę, że tak. Różnie z tą pamięcią jest, bo często jest to pamięć taka, bym powiedział, przykryta, zaćmiona gdzieś tam w nas, która nie ma przełożenia na rzeczywistość, na nasze działanie, ale ona jest. Mamy świadomość, że święta, że Jezus Chrystus, że męka, że zmartwychwstanie, natomiast nie zawsze potrafimy pokazać to w naszej postawie, w naszych czynach, w naszym działaniu.
A nie jest tak, że jesteśmy po prostu zniechęceni?
Czym?
No tym, co się dzieje wokół Kościoła.
Mój Boże, no co się dzieje wokół Kościoła? Jeśli ja mam relację do Pana Boga, jeśli ją mam mocną, silną, to, to, to choćby trzęsienie ziemi było w Kościele, to mi nic nie przeszkodzi w mojej relacji do mojego Boga. Oczywiście, że to jest ważne. Kościół, jak się prowadzi, jak naucza, pasterze Kościoła, ale mój Boże, jeśli w małżeństwie dzieje się coś złego, Na przykład zdrada. Czy, czy, czy powiemy, że małżeństwo jest do niczego i nie warto się żenić? No nie. Patrzymy na to w ten sposób. Jasne, mam świadomość tego, co się dzieje w Kościele, przepraszam za to jak najbardziej, ale moja relacja do Boga, to jest istotą, to jest najważniejsze i, i jestem dlatego, że wierzę i, i, i że chcę i, i tak dalej. No.
A to, że ludzie się odwracają od Kościoła, to wynika z, z kryzysu wiary, z kryzysu to, co widzą, czy w kryzys...
Poniekąd tak, poniekąd tak.
Gdzie jest źródło? Mhm.
Odwracają się od Kościoła, bo to, co widzą, jakoś ich zniechęca, bo, bo, bo spodziewaliby się, że pasterze Kościoła ich poprowadzą i tak dalej. Natomiast no, znów nie generalizujmy, tak, bo jest wielu wspaniałych, cudownych kapłanów, którzy pięknie prowadzą, pięknie sprawują liturgię, yy, poświęcają się dla drugiego, więc yy, chciejmy ich dostrzec, a nie tylko jakby koncentrować się na tych kilku, kilkunastu, którzy zawalili. No, bolesne, ale, ale myślę, że tak to trzeba widzieć. I poza tym znów wracam. No, jeśli mam moją relację do Boga bardzo mocną, to naprawdę to ja jestem. To ja jestem i w tej postawie wiary za ten, nazwijmy to kolokwialnie, brzydki Kościół się modlę. Za tych niedobrych księży się modlę. Robię wszystko, żeby im może pomóc. A przynajmniej zadaję sobie pytanie, dlaczego tak postąpili? Jeśli ktoś jest w potrzebie, to chyba nie opuszczam, nie zostawiam, tylko no właśnie staram się z nim być i pomagać.
O modlitwę ksiądz prosił wczoraj podczas nabożeństwa w Bazylice, szczelnie wypełnionej, z tego co wiem, parafianami.
Tak, prosiłem o modlitwę, bo to jest dla nas ważne. Ja wiem, że to jest taki czynnik nie do końca jakiś wymierny, tak, bo my tego nie widzimy. To się czuje w sercu. Czuję, że ktoś się za mnie modli. To się czuje, że ja potrzebuję modlitwy i my naprawdę odczuwamy to, że jest modlitwa, która za nas idzie. My sami w tej modlitwie uczestniczymy. Także o modlitwę prosiłem, ale też bardzo mocno podziękowałem i parafianom, i, i, i wszystkim gościom naszej wspólnoty, no za to, że są. Właśnie, że są tak licznie, że trwają i że razem z nami idą dalej.
Jak przeżyć te święta, żeby były one dobre dla nas?
Oj, przede wszystkim, przede wszystkim troszeczkę odpuścić, odpuścić tej naszej gonitwy, tego naszego zatroskania, tej naszej nerwowości, tych emocji, tej polityki, tych mediów, odpuścić trochę, dać sobie czas dla siebie, żeby wejść w głębie, dać czas dla rodziny, która mnie potrzebuje, z którą chciałbym trochę pobyć więcej, bardziej, z dzieciakami trochę pobyć, posłuchać, co one myślą, co czują, odpuścić, zdystansować się, wyluzować, jak to dzisiaj mówimy. Bo, bo naprawdę to jest, to są wyjątkowe święta i, i, i nie pozwólmy, by ten świat nas zdominował i, i gonitwa tego świata.
A propos odpuszczania, to chcę zapytać o to, bo wiem, że ksiądz nie odpuszcza rok jubileuszowy dwieście lat żywego kultu świętego Antoniego, patrona Rybnika w tym roku przypada. Szereg wydarzeń
Szereg wydarzeń, jedne się już rozpoczęły, to są te msze, tak zwijmy, tak zwane stanowe w każdy ostatni wtorek miesiąca, już była za zakochanych, teraz była za małżonków, z błogosławieństwem, relikwiami. To, to tak jest, to wszystko na plakatach mamy wypisane. Yy, ale też będą wydarzenia już w maju w szkołach, we wszystkich szkołach, nawet przedszkolach, konkursy o świętym Antonim, przeróżne. A potem w czerwcu jakby apogeum, bo, bo wiadomo, bo odpust, bo będzie sympozjum, bo będzie piękne misterium Antoni, światło zagubionych, bo będzie bieg świętego Antoniego po raz pierwszy taki. Także wiele się będzie działo. dwieście lat, no, trzeba i wypada uczcić.
dwieście lat to będą także słodkie urodziny.
Słodkie. Pan redaktor myśli o czekoladzie, o krówkach antoniczkach. Tak, takowe się pojawiły po raz pierwszy, myślę. No to tak trochę z tym duchem czasu, prawda? Bo to dzisiaj te krówki, czy tam Michałki, niektórzy, antoniczki, tak, mamy takie. I czekolady z makietą bazyliki, oczywiście jadalne, jak najbardziej jest.
To przy okazji, jeżeli pojawia się bazylika, chcę zapytać o potencjał turystyczny tego, no tego miejsca, tak? Na ile on jest wykorzystywany dzisiaj? Wiemy, że mamy wieżę widokową. Osobiście byłem. Czy to jest dzisiaj prosto zapukać do księdza czy do kościelnego i powiedzieć, chcę wejść na wieżę i zobaczyć panoramę Rybnika?
Generalnie prosto, bo przecież drzwi są dość mocno stabilne, więc pukać można.
Mhm.
Są telefony, niektórzy dzwonią, pytają, jak, jak można, kiedy można i tak dalej. Oczywiście trzeba to zgrać tylko, bo, bo czasami ktoś w samo południe, powiedzmy, przychodzi bez zapowiedzi, chce wejść. No to wymaga jednak logistyki. Ktoś musi pójść otworzyć, dać zeszyt do wpisania się, ale to jest wszystko realne. My nie jesteśmy na nie jak najbardziej. Dobrze byłoby właśnie wieża widokowa w godzinach jakby urzędowania, ale również w każdej innej porze, jeśli o tym wiemy wcześniej, jesteśmy do dyspozycji. Czy jest y, wykorzystane?
No czy miasto wykorzystuje, bo to, no tak, no tak, no ksiądz jest gospodarzem, tak, no trzeba gospodarza zapytać, czy można wejść.
To, no, pytajmy miasta. Tak, bazyliki.
Ale ile to jest? To są setki, tysiące?
Yy, setki, setki, setki zmierzające do tysiąca na pewno. Trzeba było dokładnie w zeszyt spojrzeć, bo tam wpisujemy grupy, które przyszły, ale oczywiście w sezonie letnim najwięcej. Tak, wielu przychodzi turystów gdzieś z Polski, grup różnych, często uczniowie też z nauczycielami, bo jest jakaś lekcja edukacyjna. Nie, wieża jest widokowa wykorzystywana jak najbardziej, sama bazylika, no bo jednak jest wizytówką miasta również. Oczywiście ciągle jakby chcemy coś więcej. Właśnie z racji jubileuszu planujemy wystawę w wieży, tam na tym pierwszym poziomie, do którego się dochodzi, tam jest taki trochę taras, tam chcemy zrobić wystawę różnych antoników z całego świata, które ludzie nam nadesłali. Także no, myślimy, co więcej.
To wszystko przed nami, przed nami święta, życzenia dla naszych słuchaczy.
No tak jak powiedziałem wcześniej, pięknie przeżyjmy te święta. Wszystkim tego bardzo życzę. Pięknie, spokojnie, ale przede wszystkim rodzinnie. Naprawdę spróbujmy schować do kieszeni te, te wszystkie jakieś nasze tam emocje niedobre, jakieś tam kłótnie, zwady. Zostawmy to naprawdę. Dajmy szansę sobie, a przede wszystkim Panu Bogu, który chce działać w nas.
I dajmy sobie czas, jak dzisiaj powiedział o poranku ksiądz Marek Bernacki, proboszcz parafii świętego Antoniego w Rybniku. Arkadiusz Żabka, dziękuję. Do usłyszenia.